Witam Was bardzo serdecznie, nazywam się Paweł Pukas. Nagrywam dzisiaj dla Was trzecie wideo z mojego nowego programu Bike Doktor dwa zero. Dzisiaj Wam trochę opowiem o centrowaniu koła. Jak można usunąć bicie boczne w kole.
Ok, no to teraz będziemy robili diagnozę, jakie jest bicie. Góra-dół. Czy wynika to, że jest źle opona założona, czy obręcz jest krzywa? Jak to zdiagnozować? Czy jest wina opony, czy obręczy? No to bardzo łatwo. Tutaj mamy taki pasek. Tutaj ten coś, coś nam trze. Tutaj mamy taki pasek. Blisko obręczy. Blisko ranta obręczy. I tutaj właśnie zwracamy uwagę na to, czy ten pasek równo siedzi. Bo jeśli ten pasek idzie do góry, to znaczy, że jest źle opona założona i będzie nam koło podskakiwać. I to wtedy nie jest wina obręczy, że mamy bicie. A czasami może być tak, i tak się najczęściej zdarza, że tego paska nie widać, na przykład na kilku centymetrów albo na pięciu, a może tylko na dwóch, trzech. I wtedy jest taki powód, że koło też będzie podskakiwać, bo się opona zapada. Jak jest prawidłowo opona założona, no to ten pasek tam się powinien niewiele ten, niewie, powinien być mniej więcej w tej samej odległości, około tam pół milimetra do milimetra. I wtedy będzie można zobaczyć, że opona dobrze założona. I jak już będziemy tym kołem kręcili i będziemy się na ten pasek patrzyli, że on jest równo założony, a mimo to obręcz podskakuje, no to już wiemy, że to najprawdopodobniej nie jest wina opony. Jak się najczęściej zdarza, że tego paska nie widać, na przykład na kilku centymetrów albo na pięciu, a może tylko na dwóch, trzech. I wtedy jest taki powód, że koło też będzie podskakiwać, bo się opona zapada. Jak jest prawidłowo opona założona, no to ten pasek tam się powinien niewiele ten, niewie, powinien być mniej więcej w tej samej odległości, około tam pół milimetra do milimetra. I wtedy będzie można zobaczyć, że opona dobrze założona. I jak już będziemy tym kołem kręcili i będziemy się na ten pasek patrzyli, że on jest równo założony, a mimo to obręcz podskakuje, no to już wiemy, że to najprawdopodobniej nie jest wina opony, tylko właśnie jajka w kole, że koło podskakuje prawo. Nie wymaga, żeby było centrowane góra-dół. Oponę też nie trzeba układać, bo jest bardzo dobrze założona.
Ok, no to teraz już każdy będzie wiedział, jak zdiagnozować, jak ma koło krzywe góra, dół, czy jest wina opony, czy obręczy właśnie po tym pasku. Trzeba się na ten pasek patrzeć, bo niektórzy się patrzą tutaj. Komuś koło... O! Kamerkę włączę. Na przykład akurat w tym wypadku nie podskakuje, ale nieraz obręcz podskakuje i to się patrzy, o, ja mam koło krzywe, yy, moje koło podskakuje, ale to na przykład może wynikać albo z obręczy, albo z opony. I jak się będziemy tylko na ten pasek tutaj patrzyli w tym miejscu, to wtedy to zdiagnozujemy. Jak nie będziemy wiedzieli, na co patrzeć, to nam się będzie wydawało koło. To niekoniecznie musi być.
Ok, no to przechodzimy teraz do kolejnego kroku. Sprawdzimy napięcie sprych. Bo zanim zaczniemy robić centrowanie, czy to jest góra, dół, czy boczne, no to trzeba zobaczyć yy, względnie, czy są sprychy naprężone. Wszystkie sprychy po kolei trzeba zobaczyć. Po kolei sobie lecimy. Jeden, następna, ciach. Ok. Ok. Dobra, wiemy, że mamy sprychy ponapinane, ale czasami to jest taka sytuacja, że niektóre są sprychy takie ten, miętkie. Ale akurat tu tak nie jest, ale jak jest na przykład taki przypadek, to nie wystarczy trzy cztery sprychy na przykład yy, podciągnąć, jedna ósma obrotu, czy jedna czwarta, czy po pół obrotu, bo jeśli kilka sprych naciągniemy, te co są po prostu takie bardzo miętkie, to będziemy mieli dobrze, będziemy mieli koło napięte, ale jednocześnie nam się to koło rozcentruje. I co zrobić, żeby nam się koło bardziej rozcentrowało? To jak mamy po prostu, nie wiem, kilka sprych, cztery, sześć, osiem, a koło ma trzydzieści sześć, że jest tylko część sprych słabo napięta, no to wtedy napinamy wszystkie sprychy po kolei. I na przykład możemy to zrobić jedna ósma obrota, jedna czwarta, pół obrotu, to zależy, jak bardzo jest ogólnie całe koło poluzowane, jak nie są ponapinane. I na przykład robimy to po jednej czwarcie obrotu, wszystkie sprychy po kolei. Tyk, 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 tyk. Jak już mamy to napięte, i później sobie jeszcze raz sprawdzimy, czy wszystkie sprychy są ponapinane. Jak już względnie napięte, to wtedy możemy dopiero się zabrać za centrowanie prawa, lewa. Jak już mamy względnie sprychy napięte.
Ok, to następnym krokiem jest ustawienie przyrządu i zobaczenie, z której strony bicie. Możemy sobie koło rozpędzić i tutaj regulujemy, żeby nam się przybliżyło do obręczy. I od tego punktu będziemy mogli centrować.
I czekamy po prostu, aż będzie tarło do tego, o. Szukamy tego momentu, aż będzie tarło. I tam, gdzie trze, tam będziemy robili korektę. Niedaleko w tym miejscu. Tutaj też jest. Ok, jak już wiemy, jakie mamy duże bicie, czy to jest między milimetr dwa, czy bliżej trzech a pięciu milimetrów, no to to właśnie wtedy decyduje, ile obrotów, o ile część obrotów będziemy kręcili sprychami. Ok. Jak to, skąd wiedzieć, z które sprychy mamy napinać, a które poluzować lub które tylko napinać? To zasada jest taka. Jeśli mamy bicie na przykład z tej strony, to naciągamy sprychy z tej strony na przeciwległą stronę. Ale też tak można zrobić, że mamy bicie z lewej strony i możemy sprychy luzować też z lewej strony. I też nam obręcz się oddali, bo będzie obręcz mniej napięta. Jest jeszcze taka sytuacja, że czasami trzeba sprychy z jednej strony naciągać, a z drugiej strony luzować. I to się dosyć często tak robi. Na przykład jak mamy o na takiej odległości bicie z tej strony, czyli z prawej, jak jest takie bicie na taką odległość, to dwie sprychy naciągamy i te, a te możemy poluzować. Ok, ale dlaczego poluzować? Bo jeśli będziemy pracowali tylko na, ta, na tych sprychach, z której strony trzeba je ponaciągać, żeby te bicie oddalić, to będziemy mieli taki efekt. Pierwszy efekt pozytywny, że obręcz nam się oddali w drugą stronę, ponieważ będziemy te sprychy naciągali, ale taki minus, że jeśli tylko naciągamy same sprychy, żeby obręcz oddalić, to też nam obręcz pójdzie do góry, ponieważ jak te będziemy sprychy napinali, to obręcz pójdzie do góry, ponieważ się będzie napinać.
I dlaczego dobrze jest, że jak te dwie sprychy napinamy, to te dwie luzujemy. Ale można też tak zrobić, że te dwie sprychy poluzować i też tutaj tego tarcia nie będzie, bo nam się obręcz oddali w prawą stronę.
Tutaj Wam pokażę, mam takie dwa przyrządy do centrowania kół, a dokładnie trzy. Pierwszym jest centrownica. To już Wam wcześniej pokazywałem na filmiku. A tutaj mam taki przyrząd. To jest po prostu do różnych szerokości nypli się używa. A tu jeszcze mam taki inny kluczyk. Często właśnie występuje w rowerach szosowych, jak są takie spłychy, sprychy spłaszczane. Wtedy tutaj na przykład kręcimy, napi-, napinamy sprychę albo luzujemy, a ten przytrzymujemy, żeby nam się sprycha nie obkręcała, bo inaczej może nam się skrzywa taki ten świder zrobić, zamiast jest płaska, no to się ten się skręci sprycha, albo nie będzie pod tym samym kątem. To tak, na przykład jak z tej strony mamy bicie, z prawej strony, no to tutaj napinamy tę sprychę. Ok. A tę sprychę troszeczkę luzujemy. Dobra, i tutaj sobie patrzymy, gdzie się trze. I te koło jest już prawie proste, bo już się kończę. I tutaj robimy takie naprawdę bardzo małe korekty, to co nawet mniejsze niż jedna ósma obrotów. Takie dosłownie na jeden milimetr trzeba kilka takich małych korekt zrobić. Tu obręcz jest blisko tego przyrządu, gdzie diagnozuję, że koło krzywe jest. Ok, udało się koło zrobić, że jest ten idealnie proste.